Jezus Maria. Dziękuję bardzo.
Och.
Trzymaj.
Nie, to dla ciebie chciałem buta tylko zawiązać.
Tak?
Nie, to dla ciebie. Proszę. Dla ciebie.
For me?
Tak mi się dzisiaj pić chce. Nie, to dla ciebie. Tak. Miłego wieczoru.
Tak? Nie rozumiem?
O. Buta muszę zawiązać. O, dobra.
Nie rozumiem za bardzo.
Buta musiałem zawiązać.
Ale kwiatki.
To co?
To dla mnie?
No tak, dla ciebie. No, miłego dnia. Proszę.
To dla mnie? O, dziękuję bardzo.
O, zawiązałem.
Aha, dobra.
Nie, to dla ciebie, proszę.
Serio?
Serio.
Poważnie?
No.
Serio?
Serio.
Czy nagrywacie coś tam?
Też nagrywamy.
Ale dla mnie, tak?
No dla ciebie, tak.
O, dziękuję bardzo.
Jeszcze możesz pomachać do kamery.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Cześć.
TikTok, która
Ju.
Приблизно. Дякую. Дякую. А ну почекай, бо тут щось. Почекай. Dziękuję. Po polsku. Tak? Dziękuję. Ale nie warto. Proszę.
Nie, to dla ciebie, proszę.
Nie, dzięki.
Ja tylko buta chciałem zawiązać.
Nie, dzięki.
Nie, to dla ciebie, tak. Ja buta tylko chciałem zawiązać.
Ja rozumiem.
No to dla ciebie.
Tak jak widzicie, ostatnia zabrała kwiaty, nawet się nie zatrzymała. Tak to w życiu bywa. Jeśli materiał Wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że w okresie wakacyjnym środa raz w niedzielę nowe materiały. Do następnego, cześć!
Oni pytają mnie, kiedy ja znowu to nagram. To jedyna opcja, żeby wyrwać się z bagna. Jedyne, co mi zostało teraz, to prawda. I przejebałem wszystko, nim zdążyłeś to zabrać.